Dobra, idziemy.
Wajcham nasam.
Teraz wrócić do obozu. Winja. W niewoli.
Guarpati. Sushelhain be winja salwaita. Mas brastari. Shayu guarsta.
Shajan Sushalhain Supachan. Samwinja Huhinacha.
Battery. Hasta. Sustugistar. Charda hapuris. Battery. Winja si dahisna damshadaha. Udanasu.
Samprasti. Battery Waidam. Sadwis Waidam.
Sustugistar. Por bijanha. Por tanhi. Sasam. Snardagua.
Snardagła.
Upaila buha guarpati.
Ty nabiera siły.
Machi bat.
Wkrótce stanąć przed batarii.
Madeta.
<laughs> Na fotel do psychoterapeuty. <laughs> Nie, tak to chyba też tak chyba to nie działa, jak nie patrzeć, nie? Wow. Co tu jest? Fort ognistego. Spoko, spoko. Ratuj mamuta. Le mamutos. Winja crash tak. Mamy 4 punkty.
Chimasta guarpati.
Tu. Pięknie, pięknie. Wytwarzanie strzał będzie jeszcze lepsze. No jakby wiesz, postawić kogoś przed faktem dokonanym, powiedzieć albo terapia, albo rozwód. Nie no, tylko wiesz, druga strona może nadal robić problemy, nie? Powiedzieć, nie, nie dam ci rozwodu i tyle, nie? I elo. To co ty na tym możesz poradzić? No nic za bardzo.
Urusu janha. Utila mansichar dausa. Hashayu baldaha. Takaru mansichar waida. Dangucho hasu lauka kandi.
No, czasami jest, niestety, nie? I tak to są realia, niestety. No, wtedy to tak, nie? No, ale no, nawet jeśli chcesz rozwód, no to go nie dostaniesz, bo druga osoba ci powie, nie, spadaj na drzewo, nie dam ci.
Markaka.
Męcz się teraz ze mną.
Palhu marwa guar muaidamas takar swar swarga naish winja mamsa hada. Yasai swarga daha sa waidamas.
A tacy ludzie są, niestety. Tacy ludzie są. Dlatego też <laughs> małżeństwo nie zawsze jest idealne. W związku spoko jak najbardziej, ale niekoniecznie musi być jakimś cyrografem to podpisane, nie? W dzisiejszych czasach to co się dzieje, to jest masakra jakaś, nie? Ja pamiętam, jak nie, pewnie już parę razy wspominałem, mój znajomy z roboty miał taką sytuację, że po 2 latach laska, dwóch chyba, albo coś w tym stylu, on przychodzi z roboty i on ma manele spakowane i powiedziała mu, że ma się wyprowadzać, nie? A chata w sumie była jego, nie? Jak de facto, nie? Bo to jeszcze sprzed małżeństwa, nie? Więc... No, chciała go porobić, nie? Chciała mieszkanie, nie? 2 lata małżeństwem byli.
Tishayu barwa.
Nie, bez dziecka.
Usaswa Hasaris. Pafi.
No, tyle dobrze, nie?
Yasushulan purbana. Usapaja. Usapaja.
Ursa Pacza. Ursa Pacza. <laughs> No, oczywiście, no. Mhm. Szybki rozwodzik z jej winy i elo. Nie? Bez dwóch zdań.
Samkwa zila shitauga.
Mekratin klepti.
Sahunos tu gach nerete.
Izila krate nwaya. Nura krate wasa.
Okej. Tu, tu, tu. Pięknie. Ginąć mi tam.
Mansi sari. Ashaugas krate naicho.
Tu, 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 tu. Nie, jeszcze nie? Jeszcze wyżej muszę? Okej. Pięknie. No, tylko że w starszych latach to zupełnie nie było inaczej niż to, co teraz jest. Teraz jakbyś na przykład, nie wiem, znalazła takiego sobie, który jest od ciebie o przynajmniej 10 lat starszy, to niekoniecznie ci się ułoży to życie, nie? Kiedyś może tak, kiedyś jak najbardziej to tak działało, że różnice między nimi to były dosyć dużo, nie? Jakby nie patrzeć, nie?
Shansha Sushulhain Spacha.
Ale no mówię, no wtedy były inne czasy, nie?
Nai.
Shancha urusis. Shancha salwas. Salwa yasushalhain twayarish. Prasqua pasta. Krati. Krati. Skrati.
Krati.
Mash. Hasubnia pacha. Akis. Akis. Hu!
Hu. No, dokładnie, niestety. Takie mamy czasy. Trzeba o wiele, wiele szybciej dorosnąć, żeby ogarniać, nie? Pewne rzeczy. Dobra, co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Winja. Zobaczmy zaraz. Może zaraz się coś jeszcze uaktywni. Lel. <laughs> Lol.
Sa udam. Palhu winja huguana. Cha. Shaus. Tanhi tushi daha.
Okej, piękny crash. Halo? Crash dobitny. Crash dobitny, not responding. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ale to w sumie może i dobrze, ludziska. Ja sobie robię przerwę. <clears throat> Ja sobie robię przerwę. Idę coś wszamać. I powrócę do was z Dying Lightem.